Ohoho.
No już, już, już. Dobra. E, dokąd, proszę panów? Dokąd?
A live dziewięćdziesiąt siedem jest, a nie...
No jesteś dowódcą, to kurwa decyduj, no. I tak w razie
Dobra.
A, już obojętnie.
czego będzie na ciebie, nie?
A.
Dobrze. Dobrze.
To był zajebisty spawn z tymi.
No i kurwa, no nie, nie zawsze możemy wygrywać.
Nie o to chodzi pewnie, że tak. Jakbyś wiedział, że zawsze wygrasz, to co to za gra by było?
Ale zajebisty... Zajebisty spawn był w tym.
By się znudziło, ale z drugiej strony, kurwa, na pewno większą przyjemność sprawia, jak się wygrywa, niż jak w, ciąg- w kółko w pierdol dostajesz, tak?
Z tymi karami.
Dobra, robimy ryzykowny lot.
A tutaj skakali przed chwilą, to chyba rzeczywiście, że będzie ryzykowny.
Wiem, ale oni lecą na ten, na kontenery. Oni na kontenery lecą, a my tak kawałeczek dalej.
O, tutaj ja bym tak się zastanawiał, czy...
My do wiochę. Dobra, najwyżej zaczniemy jeszcze na szybko. Będzie action. Satisfaction. Raz wygraliśmy, to raz możemy dostać pierdol dwadzieścia razy.
Nie, chyba jednak za nami nie leci. O, chciałem kiedyś tu lecieć, ale powiedziałem, że nie ma, że tu się kurwa nie lata.
Tu?
No?
Nie. Chyba nie o tym miejscu się.
Chciałem tu kiedyś lecieć koło tej wody.
Chyba się nie dogadaliśmy.
Gdzie daleko lecisz jeszcze? Nie w te domki?
No im dalej się da, tym lepiej.
A czemu? Ale to dalej do
Jest daleko od frajerów.
O, ale tu domków.
strefy później będzie.
Dalej strefy, ale tu są samochody.
Um, halo.
Dobra, rozdzielta się.
Już się rozdzieliłem.
Ja lecę na ten dalszy. Cebul.
Nie mogę.
Kurwa. Dużo domków pewnie, w których nic kurwa nie ma.
Aha. Dobra, uga, buga.
A dlaczego tak daleko zaleciałem?
Dobra, ja lecę gdzieś na tutaj jakiś domek. Uga, buga. Ty jesteś w czerwonym?
Dawać kurwa energię.
Nie. Jesteś tam dalej, nie?
Ja jestem, ja jestem pomarańczowy.
Wszystkie są kurwa czerwone prawie.
A, mój, że domku.
Dobra, pomarańczowe, cokolwiek.
To.
Dawaj kurwa tą amunicję, jak to jest do tej broni. Czemu ten chujek nie bierze kurwa piętnaście weźmie i co, myślisz, że to wystarczy?
Police vest.
Ja wiem, czemu ja tak mało miejsca miałem w tamtej grze. Kurwa, żebym wziął paliwo, którego nie użyliśmy nawet raz.
Backpack. O. Level pierwszy, trochę lipa, ale dobra. Zawsze coś.
Wiesz, cokolwiek.
Piętro.
Uuu, bizon. Teraz to ja się będę cieszył.
M-Bison.
Dobra, kręcę jak się jak tampon w piździe.
Bison, bison.
A tu kurwa, gdzie tu schody są w ogóle?
Dobra.
A tu chyba.
Do strefy mamy całkiem blisko, więc bez spiny.
Gaz biorę na razie, póki mam.
U M P.
Scar. Hmm. Hmm. Dobra, biorę Skara.
Nie.
Zostawiam A K. czterysta szesnaście. W sumie nauczyłem się chyba czterysta szesnaście brać. Extended Mag.
Jak dla mnie najlepszy. O, właśnie znalazłem.
A.
Mówisz, masz, kurde, tak się to robi.
Znaczy, najlepiej, żeby mieć, wiesz, dwa różne e, totalnie e, spluwy, w sensie, jeśli chodzi o amunicję.
Wiem. Dwie różne amunicje.
Tak.
To prawda, jak najbardziej.
Mini. Dobra, mam mini. Bez celownika. Scar bez celownika.
Nikt nie ma celownika. Nie mam i ja.
Jeśli będziecie mieli, to ja poproszę. Jakikolwiek, nawet holo.
Jakikolwiek?
No.
Bluźnierca.
Nie no, holo też biorę. Nie gardzę.
No kurwa, tyle masz domów, to sobie zaraz coś znajdziesz.
Ja wiem, że se, może se, holo mam, ale... No dobra, ale miej na uwadze chociaż tam czwórkę, szósteczkę, ósemeczkę. Jakieś wspaniałe tam inne.
Mam kałacha tutaj, dużo. W ogóle zbieracie siódemkę amunicję?
Zbieram. A zawsze tą daj, to ja idę do tamtego domu.
Dobra, to ci wezmę potem.
Albo nie, tutaj idę do tego. Tu mnie nie było jeszcze.
A idź tu, przecież coś tam pewnie zostanie po mnie.
Nie no, ja potrzebuję amunicji.
Kurwa, tyle pomieszczeń.
Chcesz zawsze ten level dwa? Pancerz czy masz? Tu jest u mnie jak coś na dole.
Mam.
E, jak będziesz miał hełm, to możesz mi dać znać. Się nie obrażę. Mam tylko...
Mówicie, że mam brać siedem,
Ej, ktoś biega?
Ja biegam.
sześć, dwa, tak? Amunicję.
siedem sześć dwa pięć pięć sześć.
Mam kurwa na razie kask motocyklowy na głowie.
No ja też mam właśnie. Przydałby się level.
Jakby ktoś tak wszedł na jakąś tam wyższą lokalizację, to tak trzeba zerknąć, czy jakieś auto stoi. W miarę blisko.
Holo. Holo wywalam. Kompensator do S M G wywalam.
Kurwa, tyle pomieszczeń, nic nie ma w tych pomieszczeniach.
Uzi. Wszędzie Uzi.
Bandaż, G.
O! Trzy razy scope.
pięć, może kurwa zamiast tego Uzi sobie wezmę to.
I dwa razy scope.
Kurde, a żadnego znowu.
Dwa razy ci mogę oddać jak coś.
Bardzo chętnie przyjmę.
Mam mini czternastkę, ale... Mini to nie kar.
Też jest dobre, tylko trzeba pakować. I to wiesz, przy dobrym, przy dobrym chwycie tak naprawdę to nie podskakuje niemal wcale.
Kompensator. Ja wiem, ale ja... Ale ja wolę pierdolnięcie. Ktoś chce Red Dota mu wziąć?
Wiadomo. E, nie, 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 dzięki.
Tego nie chcę, ale kurwa chyba wywaliłem celownik razem z Uzi? Nie.
Blind Grenade, dobra, stun grenade. Plecak dwójkę potrzebuję, no. Red Dot.
Nie słychać, jak moja drukarka wyje, prawda?
Nie.
Trochę tam, delikatnie.
Nie słyszę.
No.
Nie słyszysz taki kwit, kwit?
Zawsze.
To jest wiertarka.
Ten domek koło mnie ogołociłeś już, czy jeszcze nie? Tutaj?
A ja wiem, gdzieś tam byłem, ale...
Ale gdzie? Nie, siedem sześć dwa tu jest amunicja, to pewnie ci tu nie było.
Ale brałem, zbierałem. Może tam akurat, nie wiem, ale zbierałem się. Skoro żeście chcieli, to brałem.
Kurwa, skopa, no.
To jest pozamykane wszystko.
O, to co przed chwilą takie uuu, to też była drukarka.
Też fajne.
Okej.
Snajperka.
Czyli trochę tam słychać. <coughs>
Ale nie szkodzi tam, niczym to nie przeszkadza.
To dobrze. To będzie szło dwanaście godzin.
S. Ej, to się coś...
Ej, słyszę kurwa i to chyba nie was.
Tak?
A są nóżki na ziemi?
A! Dlaczego mi kurwa jeszcze zabieracie?
Dobra, ja go dobiłem, ale to i tak, ale to i tak jest twój.
Dawać kurwa skrzynkę. Chodź, ma hełm, ale kurwa ja też nie, tylko on ma zepsuty ten hełm.
To masz?
Westa dwójkę ma, chcesz?
Mam dwójkę, potrzebuję hełm.
A hełm to se wezmę, ale on ma zepsuty ten hełm częściowo.
Dobra.
Kara ma i jakiegoś shota gana.
To w dupę z tym hełmem.
Idę do was z amunicją
Kam, kamo
Ale ma
siódemką, bo
szkoda.
kara? Nie, ma skara. Czy kara?
Kara, skara, skara, skara. Kara. Ma bliznę.
O, backpack dwójka.
Komu siódemeczkę?
Ma bliznę. I kurwa, skąd ja szedłem stamtąd?
Ja jeszcze nie potrzebuję, ale bardzo chcę mieć...
Wyrzucam.
Ale bardzo chcę mieć kara, żeby jej używać. Patelnia jest na górze, jak ktoś chce.
Jak jest z naszą strefą? A, jesteśmy od...
No, jesteśmy prawie że na strefie, więc bez problemu tu przejdziemy. Wyrzucam siódemkę.
V. V S S. V S S jest do dupy. Dobra.
O! Chcesz trochę popsuty hełm, bo znalazłem dobry hełm.
O! Co to tak wali?
Skąd?
Strzelają się chłopaki na kontenerach chyba gdzieś. Chodźcie tutaj.
Ale ja czym mam iść tam? Z czym do ludzi?
Widzę ich.
I, idę.
To są prawdziwi gracze.
No tak. Nie walili jej tak. Tu, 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 tu. Walisz się z nimi?
Już do nich strzelasz?
Tak.
Gościu mnie!
Z Red Dota.
I to chyba... O, ucieka! Dobra, to nie był bot. I był w teamie.
Gdzie on jest?
Już zabiłem go.
Dobra. Widzę skrzynkę. Kurde, jakikolwiek scope, no ja pierdzielę.
A ten samochód to jest kurwa tylko atrapa.
Mam ten.
To był bot chyba. Tam.
siedem, sześć, dwa.
Tu za tą taką górką. O! To nie, to nie on, ale tu za tą górką jest ten schowany koleś.
pięć, pięć, sześć potrzebuję.
Mam sto osiem, ale chyba używam. Ta.
Używasz? Dobra.
Mam dziewięćdziesiąt siedem sześć dwa. Jak ktoś chce.
Dwa red doty. Zajebiście po prostu. Idę sobie popatrzeć.
Ej, słyszę kogoś?
Nie słyszysz.
Tak?
Na swoją dupę popatrzeć.
Tu wyczyszczone.
O, no to ja was słyszę, dobra.
Kara. Kara, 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 kara.
Ja co się stało z tym gościem, co tu biegał?
Już się kurwa uparliście na tą snajperkę.
No bo ja lubię. No i to, wiesz, sporo nam pomogło w tamtej rundzie, nie?
No.
Ostatniego gościa też ubiłem snajperką.
Jak mam wybrać kurwa S M G albo ten, albo A R czy snajperka, to cokolwiek plus snajperka.
Not enough space, choke.
Czołg?
<laughs> Czo- weź czołg. <laughs> Red Dota wywalam. Ktoś chce dwu... Jak ktoś chce snajp... dwa razy ten, to...
Chodź tutaj ze mną do tej skały.
Celownik.
Bo tutaj ten gościu może być, ja nie chcę być, dostać w dupsko, jak zginąć.
Idę. Czekaj. Jakiej skały Zawciął? Będziesz nas asekurował?
Idę tam.
Mam iść tam na otwartym, tak? Coś tak się wychylić?
Ale tu kurwa za tą skałą to jest dziura.
Tu wbiegł gościu na bank.
Chyba że on kurwa po las popłynął gdzieś albo coś, nie wiem. Tu się nie bardzo kurwa jest gdzie, gdzie u-, uciekać.
Skrzynkę widzę, jak pływa w, w wodzie, a on gdzie jest? To nie wiem. On musiał brzegiem uciec. A nie, on zginął też.
O.
Skrzynka tam jest.
Jedna pływa, a druga jest tutaj. To ja go odjebałem w końcu. Tak z tego nie rozumiem.
Albo ktoś inny się z kimś innym zastrzelił.
Bo coś innego.
I co się stało?
Idę.
Czemu? Kurwa, bizona wyjebałem.
Utopił się.
Jak masz celownik, to biorę.
Nie mam.
Powyżej trzech.
Stary, chciałbym.
To tu już kurwa wyczyszczone wszystko?
Czy to Mołotow.
Kurwa, przeskakuję.
A powyżej trzech ja mam tylko dwukrotnego już. Nie?
Dobra, idę zobaczyć tę pływającą. Tego pływającego to tamten odwalił. Magazynek, mutant i rozszerzony do A R-ów magazynek mam.
O, no, no, to Ej, chcecie tą siedem sześć dwa, bo chcę wyjebać, bo mi potrzebny jest yy, ten bandaż, a nie kurwa tam w dupie z magazynu, z amunicją.
E, jak będziesz miał jeszcze jedną snajper...
I tak pewnie ten
Czekaj. To wyjeb gdzieś tam na wierzchu i później przyjdę, to wezmę.
Extended mag. No to mi kurwa cztery, cztery.
Jestem dopakowany na full.
Ej, mam celownik cztery razy.
Ojej.
O. A, to ty chcesz?
Ojej.
Dobra. A co, co ty masz, to, co cztery razy chcesz strzelać, Meusz?
Ja? Ja mam po prostu same red doty. Ty mi tego dwójkę obiecałeś kiedyś.
No. To ci... No. To mogę ci dać trójkę za czwórkę. <laughs>
No to dobra. O, mam dwójkę, już chuj.
Dobra.
<laughs> Nie, czekaj, chodź tu.
Ale ja ci mogę... Ja ci mogę dać trójkę, ale to potrzebuję czwórkę od Zawcia.
No to tu leży na górze.
Wrzuciłem A R-y.
A, to
Magazynek wyjebałem. Bierz go.
Tu masz
extendowa.
Bierzesz go czy nie?
Na, gó- na piętrze nie chcę.
na piętrze, na górze.
Kurde.
A, jesteś nad nami, dobra.
Tam w pokoju, na wprost chyba.
Pierdolę. Jak to nie ma miejsca?
Chodź.
Zawciu, chcesz Extended Magazine do
No i właśnie sobie.
Tu jest, tu jest trójka.
A R-ów?
Czekaj, dwójkę wyrzucam, trójkę biorę.
Nie, była czwórka, ja wyrzuciłem tam czwórkę.
Zawciu, Extended Mag.
Nie chcę, nie chcę, nie chcę, nie chcę.
Dobra.
Chcesz trzy?
Nie ma miejsca już nawet.
Meusz?
Tak. Chcę cokolwiek.
Polosajd.
O, no tutaj masz. O, hop. Naj, naj, naj.
Dziękować.
Dobra, pięć, pięć, sześć by mi się przydał.
Dobra, chodźcie, bo strefa zaraz będzie szła.
Dobra, jakoś tam jestem uzbrojony, ale to chujowo.
Coś tam mamy, chodźcie, trzeba pójść, bo naprawdę będzie lipa niedługo.
A samochodu to tu nie ma?
Dobra, będziemy szukać. Na górze nic nie ma, mówicie?
Nie. Nie byłem. No wszystkiego tu nie ogarniesz też, nie? To za dużo.
No nie.
Co?
Całą grę byś tu zwiedzał do domku.
Przez, przez most będziemy musieli biegać? Ze strefy?
Mam nadzieję, że niekoniecznie, ale zobaczymy. Czekaj, jak to wygląda. No jest szansa, że będzie trzeba przez most się przebić, ale pójdziemy gdzieś tam boczkiem i najlepiej to znajdziemy auto po tej stronie.
Ach.
O, tutaj było jebane. To pewnie ci goście, co tam podeszli. Nie, kolejna strefa nie jest taka zła.
Czy jesteśmy... Ty, jesteśmy w strefie już praktycznie?
Tak, już jesteśmy w strefie, z tym, że no tutaj było jebane wszystko.
Dobra. To ja ten... Ten budynek też myślisz? To są drzwi pozamykane, gdzie ja jestem.
No to spoko, to szukaj. No tu gdzie ja jestem są pootwierane wszystkie.
Extended Mag for Snipers. O!
Chyba przez okno nie chcę wskoczyć.
Tutaj gdzieś powinno być, kurde.
No. No dajcie mi tego kurwa kara. To ja chcę tak dużo. O! Mini czternaście tu jest jeszcze, jakbyś chciał, Meusz. Chcesz?
Mm, no, no, no w sumie kurde.
Tu jest, na parterze.
Gdzie ty jesteś? Tam. No dobra. Czemu nie? M czterysta szesnaście mam co prawda, ale mam też Bizona.
O, Extended Quick Draw Mag.
Będziesz kosił, kosił zboże?
Coś tam biegnie. Coś tam biegnie.
Gdzie?
To może to ja?
Nie, tam, no to bot.
Zrzut w ogóle jest tam.
U mnie? Ej, słyszę, słyszę kogoś.
Ja kogoś tego już tam
Już.
Bot?
kogoś
Bot to był. No, prawie na pewno. A jeszcze raz, gdzie jest ten mini?
To gdzie jest?
Tu na dole, gdzie ja jestem.
Kurwa, tak daleko?
Na parterze.
Dopiero stamtąd przybiegłem.
No nie wezmę.
Ej, samochód widzę, na prawo dwieście według mojego tego jedzie sobie tam cały czas.
Zaznacz mniej więcej.
Czyli tam gdzieś na kontenerach?
A, za rzeką, za rzeką.
Tam po górze teraz jedzie.
Widzę go. Dobra, dobra.
Na drobon jedzie pewnie.
Po górze jedzie.
A, no to... Tu jest.
Ale to spoko.
Tam już go nie sięgniemy.
Ja zobaczę tego bota.
Picked up bandages.
A może byśmy też tak kurwa bardziej w strefę weszli, bo też tam na krawędzi strefy jesteście kurwa.
Zaraz się tam wepchamy.
Pewnie zaraz mnie ktoś odstrzeli, bo sobie tak pod drzewem bez, bez sensu stoję.
To ty wszedłeś?
Ja szedłem, szukam tego mini.
Dobra, idę się schować kurwa do tego budynku.
Na dole był. Na sam, na parterze.
Może mnie nie ustrzelę.
Dobra, widzę. Dzięki.
Not enough space. Dobra, mam pięć energoli.
Ja miałem to siedem sześć dwa amunicję wyjebać, bo i tak na nie używa.
Tu jest dwójka, hełm jeszcze, jak ktoś chce, ale pewnie macie.
Ja teraz chcę celownik do tego mini. W bocie nic nie było.
Idę do ciebie. Tego bota odjebałeś, tu nic nie było? Sprawdzałeś?
To jakieś tam amunicji może trochę. Wiesz, no każdy, każdy coś tam sobie weźmie.
O! Jakaś amunicja. No dla mnie to...
Każdy sobie tam coś weźmie.
Czemu wy tak tam daleko kurwa urzędujecie jeszcze?
No, się musiałem cofnąć po mini.
Mm. Dobra. W poszukiwaniu kara dalej, mam sto czterdzieści.
Ktoś tu biegnie, muszę chyba strzelić do niego.
U, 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 u.
Buga, buga. Jakiś czarnuch, to na pewno strzelaj.
Jest.
Strzelaj, a później zadawaj pytania.
Zbanują mi konto, kurwa.
Wszystko wyczyścili. Jak był kar, to już go wzięli. No co za... Huncwoty z was.
Cebul gdzieś ty. Trzeba się powoli przemieszczać.
Gdzie wy jesteście?
Trzeba się powoli przemieszczać i auto znaleźć. Bo już strefę mamy chujową.
Biegnę.
Teraz szukamy kurwa auta po tej stronie, albo będzie dupa.
No, jest trochę do strefy.
Gdzieś tu powinno być jakieś auto, bo tutaj na tych zakrętach zawsze stało.
Dwuosobowe po, po lewej stronie przy budynkach tam. Kurwa, nie można dostrzec.
We strefie?
trzysta metrów?
No tam, gdzie, gdzie pokazałem mniej więcej stoi dwuosobowy samochód.
To dajesz, my już szukamy, możemy nim jechać już. A widzę.
Ja nie widzę gdzie.
Jest, jest.
Tam, kurwa, tam.
Tam, przez
Przy,
Tam!
rzekę.
przy kamperze.
Dobra, przez rzekę. Okej, ja patrzyłem po tej stronie.
Przechodzimy?
Tak, nie ma opcji.
Ej, kurwa, zniknął ten samochód?
Nie, no zaraz się pojawi pewnie. Też go widziałem, więc na pewno tam stoi.
Nie, teraz jakoś się schował, a wcześniej go było widać całego. A tego trawa nagle zasłania.
Mhm.
Zaraz mi kurwa ktoś zajebie.
To jest chińskie gówno.
Ale wachy chyba nie mam.
Chińskie gunwo.
Macie wachę? O,
I...
Kurwa, nie mam...
jakiś tu kurwa kogoś chyba tutaj zabili koło tego.
Ja nie mam.
Ej.
O kurwa, ktoś tu biegnie, wy? Coś tu jest w ogóle, amunicja.
Gdzie?
Jest to odjebany.
Ale nie ma ten shot. Shot.
Celownik, coś, nic.
Kurwa, wsiadaj do tego gówna. F.
Per, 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 per. To co, jedziesz?
No i co robimy?
To jedź, jedź z Meuszem, później po mnie wrócicie.
Tak, kurwa, pojedziemy, nas zabiją.
No, no, bo mnie zabiją. Ja sobie to zobaczę, czy nie ma kara.
No dawaj, dawaj, Zosiu.
No to jedziemy, czy kurwa co robimy? A gdzie jedziemy szukać samochodu innego?
No my jedziemy. Tak, tak.
To gdzie mam jechać?
A jak nie, to, a jak nie, to do strefy się odstawcie i wróćcie po mnie.
Po drodze, na wprost. Tu
A ja już idę tylko na górę sprawdzić, czy nie mam...
Tak jak teraz mam jechać, czy skręcić w lewo i...
Tak. Mniej więcej po drodze.
Nie ma snajperki.
Gdzieś tutaj powinien stać samochód, tylko że tam jest zrzut.
A.
To jest z prawej strony teraz trzeba bardziej. Bo teraz na zrzut jedziesz centralnie, nie?
Idę.
Mogą być goście. Nie powinni, ale mogą.
Ja idę na ten.
Gdzie to auto? To powinno wyjść. W prawo skręć. Kurde.
Na otwartym polu.
Jest auto na wprost, na dwunastej. O, widzisz?
A, widzę. Ale to takie samo jest.
Dobra, to... Tak, nie szkodzi. Będziemy...
Dobra.
O, da, dalej, dalej, dalej.
A tam da... Daćka tam stoi?
Tak.
To weź, a ja na razie zostanę w tym.
Dobra.
Później już się siędziemy. Na razie na dwa może to będzie, wiesz.
Po cebulę wracamy i zaraz się przeniesiemy.
Albo kurwa przyjedziemy tu znowu po ten trzeci samochód i na trzy będziemy. Ktoś będzie, ty będziesz daćką, a my będziemy tymi kurwa jechać.
Można tak i tak.
Ale nie mam wachy chyba więcej, a tu już jest mniej niż połowa w tym samym.
To idę przez góry.
A ja jadę przez góry. O,
Dobra, to jedziemy na dwa samochody i już.
Cześć.
no hamuję. Łyse koła.
O kurwa, bo już strefa i mnie zabija. Kurwa, ja se czekam, patrzę na was, a, a to mnie kurwa zabija,
No co ty, przecież my spruliśmy od razu.
<laughs>
Trzeba zapierdalać, patrz. W taki sposób.
Taj, kurwa, weźmie zaraz, nie wiem.
Icha! I nas rozjebie przed strefą.
Co ty mówisz, patrz.
Obróciło mnie, kurwa i...
To było w planie.
To było, wiesz, wymyczone.
Dobra, planujcie sobie co chcecie, ja kurwa jadę stąd.
Dobra, strefa idzie, dajesz.
Dobra, jestem w strefie.
Jaka strefa? Uuu. Rzeczywiście, rzeczywiście.
<laughs>
No to już widać nasze budyneczki, ale tu mogą być goście, bo jest obok ten zrzut.
O, budynki. Dobra, trudno.
Więc tak bardzo, bardzo ostrożnie. Bo jebane są chyba otwarte drzwi, gdzie ludzie. Nie.
Dobra, daćkę tam zostawiliście, to najwyżej.
V S S.
Coś to kurwa daćkę się.
Chodźcie tutaj do budynku, bo tam będą ludzie przy zrzucie.
Kurwa, not enough.
Kurde. Skiwanym wstępem.
Jakie kurwa, no.
Shotgun jakiś czy to?
Gdzie ten zrzucior jest?
Kurwa, zamykam drzwi za sobą.
Nie, no zrzut tu był i gdzie on jest?
Tu jest waha jak coś. Ale ja jej nie wezmę, bo nie mam jak.
Widzę gościa. Biegnie tutaj, ale to, to jest bot?
No tam.
Kurwa.
Kurwa, no zamknij te drzwi.
Tam jest ten gościu jeden.
W tym?
Tam gdzie zaznaczyłem.
Budynku?
Tamtym.
Ale w budynku.
W budynku. Pojedynczy gościu. Wątpię, żeby to był bot, bo chyba autem przyjechał. I coś strzelało tam.
Tak, słyszałem strzał.
A jak coś i ta.
Mm.
Kurwa, nie mam konta. To ty zawsze tu bierz, ty super.
No chodzę, chodzę.
Coś jedzie?
Mamy.
Ja idę.
Ale czy jedzie?
Nie.
Masz kąt, masz ten?
Tu na górze jest w kąt.
Kąt?
Chodź na górę.
Zaznacz domek, który domek? Ten po prawo czy ten po lewo? Czerwony. O.
Wydaje mi się, że prawy, ale no nie widziałem, żeby drzewo przechodziło, ale może przeoczyłem. O, jest, jest w drzwiach, widzisz?
Walimy go?
Tak, trzy, cztery.
Drzwi rozsadzone. Jest tam.
Kurwa, dostał tak bardzo.
Dostał, mam go, knockdown.
Co tam? Co tam?
Nice, dobra, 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 dobra. Dobra.
Pluje łapie i się po dupie drapie. No bo psów pilnował.
Idziemy tam. Idziemy.
Ale jest knockdown, to znaczy, że jego kolega też tam gdzieś jest.
Chuj z kolegą. Teraz będą się leczyć, więc są sranie jak stado dzików. Jeżeli stado dzików
No
Granata mogę im pierdolnąć do
zasrane.
kurwa, wyskakuj przez to okno, te
środka. Pierdolnę im granata.
On tam stoi, nikt go nie leczy.
pedale jeden.
Już.
No i...
Kurwa, co za okno.
Na, knockdown, czyli są tam. Dobra, czekaj, ja im zrobię niespodziankę.
Knocked out, knocked out. On już jest za zakopcony. Nie ma tam nic. Ja nie wybuchnę?
W- wybuchniesz jak wejdziesz.
O, idzie tam po prawo. Dwóch idzie.
Kurwa, powalił mnie.
Dobra, e, chowaj się.
Mam go, ja, mnie też, ty. Powalił mnie,
A
Dobra, idę, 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 idę,
ja...
W M, A W M.
idę, idę.
Ja go trafiłem.
Chować się, chować się.
Są obok, kurwa, gdzieś.
Y, ta.
No, nie podnosisz.
Kurwa, już.
Są tutaj, wchodzą, wchodzą,
Jest tutaj, są tutaj.
Widzę, widzę.
wchodzą.
Dobra, olej, chodź tu, chodź tu.
Wszyscy.
Jeszcze jest jeden, ale olej.
Podnoszę, podnoszę. To nie jeszcze jeden, tylko tamci kurwa są.
Tak.
Tamci co wcześniej powalili was.
Nie, nie, to są ci, co granatami mnie wrzuciłem. Trzeba było tam kurwa wrzucić Meus, a nie, pierdolić.
Idzie koleś w las za czerwony budynek. Idzie tu.
Okej, idzie tutaj.
Jest, jest, podnosi z tamtych ten.
Podnosi on. Idzie gościu, idzie gościu.
No.
No to rozwal go!
Kurwa!
Zawcio!
Nie, nie zdążyłem.
Kurwa, już po nas, bo dwóch szło, a, a jeszcze
Ach. Nie no, gdzie...
Ty Meus mówisz, idzie gościu, idzie gościu, a
tam był trzeci.
No ale...
kurwa,
No
Dobra, trzech
nie
bo klikałem,
kurwa.
strzelasz.
żeby mi broń wziął, ale nie chciał anulować ten, leczenia.
A, mówi, a mówiłem ci, że kurwa do środka trzeba było wrzucać, a nie.
Masz rację.
Było knockdown, a nie killed.
Ale ja widziałem knocked out, czyli że co?
Ale i tak
Knocked out, czyli jest yy, na czworaka, a nie killed.
znokautowany.
Hmm, myślałem, że jest knocked out i knocked down.
No, czyli knocked out. <laughs> No knockdown, a nie kill.
Ale że jest, wiesz, knocked down, że leży na czworaka, a knockout, że jest wyjebany. Nie wiem, nie zwróciłem na to uwagi, szczerze mówiąc.
Nie.